Musisz jednak iść sam. Ja za bardzo boję się ciemności.
<laughs> Ojejku, boisz się ciemności, dlatego to ja będę musiał narażać skórę, aby tylko uwolnić zwierzęta. Witam was, moi drodzy, w Zagrajmy w Kangurek Kao, runda druga. Pamiętajcie, pelikany to złe stworzenia. Może niekoniecznie złe, ale wybitnie niepomagające zbytnio. Co z tego, że pomagał mi się przedrzeć? Co z tego? Dzisiaj będziemy szukać skarbu w tym całym wulkanie. Będzie tu sporo pewnie pułapek, trochę łamigłówek. What the fuck, skorpion? A, nie mam bumerangów. Jesus. Spokojnie. Zaraz się tobą zajmę. Nie przeszkadzaj mi! Głupi skorpion. Nie przeszkadzaj mi! Mm. Goddammit, walnij go. Mm. Przestań uk- Przestań w sposób chytry unikać moich strzałów. Co, leżysz? I leż dalej. Brakuje nam już tylko trzystu dukatów, aby przekupić Bosmana. Czy coś jest? Nie, drzwi są zamknięte. To są również przeciwnicy, jak sami widzicie. Pięknie mnie tutaj załatwił, nie ma co. Muszę iść, e, muszę to robić wszystko od nowa. Bo kurde, czemu nie? Nie obchodzi mnie, że się poparzyłem. Proszę stąd wyjść. Zostaw mnie. No. Świetlik gdzieś poleciał. Tak, dobra pułapka, dobra pułapka, tu też jest pułapka. Okej, tutaj troszkę trzeba poszperać. Zanim jeszcze przejdę dalej. O, shitty, cheaty, bang, bang. Nawet nic za ciebie nie dostanę. Tak, byleby tam nie wpaść.
Oj. Byłby lag w nieprzyjemnym momencie. I zaraz będzie dwieście kryształów na bonusowy poziom. Przedostatni już w całej grze. Aby się przeprawić przez te bariery energetyczne, to trzeba wejść do tego pudła i zrobić coś takiego. Widzicie? Splinter Cell. Pfu, Splinter Cell. Wszystkie skradanki przy tym się chowają. Okej. A, to trzeba przesunąć z kolei, żeby móc przeskoczyć. I jeszcze jeden kryształ i będziemy mieli kolejny bonusowy poziom. Yy, szło się w tą stronę? Tak jest. Tutaj przekradamy się sprytnie. No i mamy już bonusowy poziom praktycznie w rękach. I w końcu możemy otworzyć tamte drzwi. O! Nie wiedziałem, że tutaj zionie. O Boże, to było aż za blisko. Tutaj? Tędy droga? Tak jest. E, małe serce, ale go nie potrzebuję. I kolejny skrzydełkowy hełmik. Tutaj dolecimy. Jeszcze jeden skorpion, więcej dukatów. Idzie naprawdę gładko. Myślałem, że szukanie skarbu będzie trochę bardziej skomplikowane. Hej. Witam pana. O, ty jesteś inny od swoich pobratymców. Jesteś odporniejszy czy coś? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tylko pięć. Chciałbym uprzejmie wziąć ten dzwoneczek. O, o, zmiana kamery, wiecie chyba co to oznacza. Czy może się kamera raz jeszcze zmienić? Nie? Okej. Au! Mój tyłek! No to nie, to nie. Po prostu robimy tak. I znowu musimy wiać, bo lawa znikąd! Sprężynka!
Nawet nie wiem, czy to lawa, to wygląda jak kisiel truskawkowy, który, nie wiem, chce nas zabić, bo to taka słodka zemsta. Nie będziesz jadł już. O kurde. To je... Nie, to jest kamień. Taki lawowy kamień, ale strasznie duży. Strasznie duży. Rozproszył mnie lawowy kamień. What? Wpadłeś w dziurę, która jest taka mikroskopijna, że to jest niedorzeczne. O kurde! Jaki Matrix. Kao, ty też jesteś w Matrixie? Kicaj, kicaj. Naprawdę lubię te fragmenty ucieczek. Są fajne. A, ja mam skoczyć tu! Rozumiem. O, zamienił się w aniołka. Myślałem, że mam skoczyć w bok. Teraz widzę, jak bardzo się myliłem. Okej. Okej. Póki co leci, to nie jest akurat trudne. Czyli mam skakać prosto. No. Po prostu mój błąd. Wyjątkowo. Okej, teraz droga jest dosyć prosta. dwieście gwiazdek! Tylko że teraz pani Świetlik nie ma czasu, aby nas pouczać. Okej. Okej. Okej.
Świetnie!
No.
Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz możesz toczyć się do woli.
<gasps> Mogę toczyć się ile chcę? To jest najlepszy chyba upgrade w całej grze. Jestem żywą kulą do pinballa. Yahoo! Patrzcie tylko. To jest po prostu, to służy do wszystkiego. Mogę, mogę w, ile chcę unikać strzałów wroga, mogę ile chcę ich okładać i mogę i szybciej się poruszać. Po prostu to jest, to daje wszystko.
Haha. Załatwiłem cię sprytem. Patrzcie, idę sobie. Haters gonna hate. Nic mi nie zrobisz. Bomba. Nie przejmuję się nią. Bomby. No to co? Idę sobie. Cyk. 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 Chcesz mi coś zrobić, ale jestem za szybki. Nawet jeżeli trafisz, to i tak nic mi się nie dzieje. Idę. Myk. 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 I leżysz. To jest po prostu... Ten upgrade czyni kangurka po prostu nad człowiekiem, czy nad kangurem, jak wolicie. Mogę szybciej zbierać, mogę sprawdzać, gdzie są bomby, a gdzie nie. To służy do wszystkiego, dosłownie do wszystkiego. Poruszam się dużo szybciej, po prostu idę sobie. I jedne, jedne wielkie haters gonna hate. Czy ten kociołek ma... No i znowu coś znalazłem. Tylko że to chyba trzeba iść naokoło. O, skorpionów nie mogę tym załatwić. No to co? Mam, mam upgrade'owane już coś innego. Chyba trzeba będzie tam wrócić jeszcze. Mogę iść tędy, czy jest jakaś inna droga? Okej, zdecydowanie nie tędy. Momento, jest ta rura. Nie, to chyba trzeba iść właśnie tam. Tak więc potoczmy się. Będzie chyba jeszcze jeden upgrade przed końcem gry. Tak mi się przynajmniej wydaje. O ile oczywiście zbierzemy wystarczająco gwiazdek. O właśnie, chyba trzeba iść tędy. Tylko powoli, bo tu jest rura bardzo cienka. No i właśnie spadłem. Hmm, to nie będzie łatwe. Trzeba będzie wyczuć dobre miejsca, w które można wskoczyć, a w które nie, w których się ześlizgnę. Tutaj chyba mogę bezpiecznie wylądować. Tutaj mogę bezpiecznie wylądować. Tutaj mogę bezpiecznie wylądować. I proszę bardzo.
Tylko powoli, nie ruszać się pod żadnym pozorem. No i proszę. Jeszcze tam coś jest? Nie. O, mm, Sezamie, otwórz się, tak przypuszczam. O, a więc to nie działa na pająki. Cóż, nie, nie można być, przypuszczam, nad mocarzem we wszystkim. Wyłaź. Rum de dum. Nie przeszkadzajcie sobie. Tu nic nie ma. Jest tylko ta oto winda, która, przez którą przenika mój cień na lawie. O matko, jeszcze jakiś... O Boże. Rum de dum, nie przeszkadzajcie sobie, ja tu tylko sprzątam. Nawet trucizna pająków nie może mnie dogonić. Oj, tym razem mnie dogoniła. Okej, teraz się trzeba z nimi rozprawić. Pająki. I tak się widzę! Hmm. No come on. Nie, to nie. Będziesz robił mi łaskę. Kolejna winda. Witam.
Aby przesunąć ramię, użyj przycisku w kierunku. Naciśnij przycisk akcji w celu wyłowienia części skarbu.
O, to już łowimy skarb? Yahoo! Dawaj! O matko, ile tego jest. Gold! Oj, i miny. A więc jest gdzieś haczyk. Jakim cudem tego nie złowiłem? No come on, wyłów to. Kaeczko, wyłów to. Ile tych części skarbu muszę wyłowić?
Chyba, nie wiem, dwadzieścia? Matko, ile tego golda będzie. Nie tylko przekupię Arniego, ale zostanę milionerem. szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. Jej! Tysiąc dukatów! Wow, to mało. I wszystko!
Jesteś wspaniały! Zdobyłeś skarb!
Hmm.
Teraz możesz przekupić posłanie strażnika w ciemnych dokach.
Czy ty się nie boisz ciemności? Po prostu pelikan, pelikany to zakłamani kłamcy.
Powodzenia! Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
A ja nie. Jesteś kłamcą. Zakłamanym kłamcą. Oczywiście, że go cały skarb wziął po prostu w ręce. Jeden dukat. Czemu nie? Piracka przystań. Tak więc wyczuwam kolejnego bossa.
Ha! Mam cię, złodziejaszku! Skarb należy do mnie. Nie myśl, że uda ci się z nim uciec.
Wygląda jak dziadek do orzechów.
Brać go i posiekać na kawałeczki.
Orzechów, orzechów. I coś mi mówi, że większość yy, męskich postaci w tej grze jest dubbingowanych przez tą samą osobę. Wystrzeliwuj tych piratów śmiało, ja sobie pyk, pyk, jeden, dawaj drugiego. Come on. Okej, tak więc najpierw e, ten boss, pirat, będzie w nas wystrzy-, e, wystrzeliwał swoich sługusów. A ja jestem żywą piłką do pinballa, czyli ja się nie martwię. Chodź tu, nie uciekaj! Why can't we be friends? Dobra. I teraz prawdopodobnie sam się wystrzeli. Witam. Ra. Wow, co ty, co ty go... Co ty, gościu, robisz? O Jezu! Ale... Wow! Dostał szajby! Totalnej szajby, powiadam wam! I teraz trzeba tupnąć koło niego, żeby zleciał właśnie do przerębli. Czy... Kurde, znowu zapomniałem. Nie... Wiedziałem, jak to się mówiło, a potem znowu zapomniałem. To już jakiś czas temu się dowiedziałem. Teraz inni sługusi. Pelikany. Czy tukany bardziej. No jedno wychodzi, tak przypuszczam. Patrzcie, to jest... Mówiłem, to jest... Kao jest teraz overpowered po prostu. Pff. No, dostań szajby. Matko boska, ten człowiek jest chory.
Nie chcę podejść za blisko, bo spadnę do wody. I tak kilka razy i chyba z nim wygramy. Jeszcze jest gdzie dziura? Tutaj. I teraz znowu przechodzimy na zwykłych piratów? Tak jest. No i dawaj, no, no cóż. O, dwóch naraz? Podwójna frajda. Nie pamiętam, czego to była reklama. Podwójna frajda, czy coś takiego. Hello! Dostajesz szajby i... I... Dostań szajby! Tak bardzo dostałeś szajby! O matko, jaka szajba! No. No i tym samym po trzeciej kąpieli pirat odpływa. To było łatwe. <laughs> Aha, pirat odpływa na kłodzie. Ten, sta- ten statek jest magiczny. Nie ma sternika ani nic. I tak oto kolejny sługus Huntera pokonany. I wracamy do Arniego.
Gdzie się? Ma kasę?
Oczywiście, że tak.
Wyobraź sobie, mięśniaku, że mam. Proszę, tu są pieniądze. Czas rozprawić się z Hunterem.
Nie! Moja forsa! Nie przyjmuję PayPala ani nic. Wow, mam naprawdę dużo rzeczy zebranych. I następny poziom to będzie opuszczone miasto. Przedostatni poziom w grze. W końcu. W końcu zjawiliśmy się do miasta. I gdzieś tutaj będzie przystań, do której wsiądziemy na Galeon Huntera. Na dzisiaj to już będzie wszystko w Kangurku Kao Runda druga. Żegnam się z wami i do zobaczenia już w końcówce tak naprawdę. Jeszcze nie skończymy gry w następnej części, ale to już jest z całą pewnością końcówka gry. Tak więc żegnam się z wami i na razie.